Mam dla was bardzo ważną wiadomość. Znaczy, nie jest aż tak ważna, bo no taka trochę, słuchajcie, ja wczoraj nie spałem w ogóle, ani, ani sekundki nie pospałem.
Bym zrobił przejście.
Dzisiaj, dzisiaj, wiecie, od... Ja, bo przez całą noc oglądałem filmiki jakieś śmieszne.
Jeszcze jedna ścianka.
Musiałem wytrzymywać ten śmiech, żeby rodzice nie usłyszeli. Lecz, słuchajcie, słuchajcie uważnie. Tu, dzi- nie, nie, jak, nie wiem, za trzy, dwa dni y, nagrywam filmik z tym, jak robię wielki opening.
Ma silniejszy od nas. Patroner! Rusza główką. Jakby był w stani. Zielony kolor.
Napiszcie w komentarzach. O kurde, czekajcie chwilę. Powiedziałem kurde. Kurde to nie przekleństwo. Pamiętajcie.
Co oni z tobą robią? Zaraz damy radę, uciekniemy.
Bo, bo w szkole są u nas takie głupki, że mówią, dlaczego przeklinasz, dlaczego?
Aurux wie, jak to odmienić. On potrafi zrobić ten dwulato różne rzeczy. Te kraty są ciężkie.
No i słuchajcie, jak mówiłem, wpadajcie na, na kanał tego pana.
Tu wie, jak zobaczy, to nas uwięzi dwóch. Auruxa nie ma, nie wiem, gdzie on jest, gdzie jest Siren Head. Pomylić wcześniej, nie wiem, może
Dobra, no to żegnam, pa.